Cześć, jesteśmy Julka i Kuba i witamy na kanale Czytamy.
Mamy dla Was dzisiaj bookhaul z miesiąca czerwca i uzbierało nam się w sumie trochę książek, chyba poniżej 20, co i tak jest dużym wynikiem, bo akurat w tym roku nie kupujemy za dużo książek. Większość z Was pewnie zna powód, ale już się nie będziemy powtarzać 50 razy, jeszcze o tym na pewno dużo tutaj będzie. No i co? Zaczynamy od Ciebie?
Ja zacznę, tak. Ja mam trzy książki z wydawnictwa Moondrive i pierwszą z nich jest Gdyby był ze mną, którą kupiłem Julce w prezencie.
Tak, i to jest książka, na której się płacze podobno, bardzo. Więc zobaczymy. Ja mam ochotę na takie książki bardzo dobijające i w ogóle, więc myślę, że będzie mi jakby pasowała do gustu czytelniczego.
A w zimę pewnie jeszcze bardziej będziesz mieć ochotę na takie książki.
Możliwe, chociaż ona jest akurat na TBR-ze takim bardzo bliskim mimo wszystko. Jak będę, myślę, że na przykład na podróż poślubną ją zabiorę, to jest prawdopodobna opcja.
Nie, bo wtedy się nie będziemy smucić.
Ale fajnie się czyta właśnie książki, które są smutne, jak jesteś obok, bo wtedy, wiesz, mogę się od razu przytulić i w ogóle.
No dobrze, niech ci będzie.
Takie są dobre.
Niech ci będzie.
Właśnie. Więc no, taka książka, której nie mogłam odpuścić od Moondrive zdecydowanie, ale no tak czy siak pewnie część z Was wie, że Moondrive to było moje ulubione wydawnictwo za czasu gimnazjum, później przestało istnieć i teraz jakby wznowiło działalność w sumie rok temu. No i już zaczęli wydawać jakby te nowości, nie tylko wznawianie na przykład Colleen Hoover, także znowu jest w topce.
Jesteś usatysfakcjonowana.
Tak, cieszę się, bo naprawdę dobre książki zaczęli wydawać, takie, które się nie powtarzają. A na początku byłam trochę zawiedziona, nie ukrywam, jak były tylko powtórzenia Colleen Hoover, Delirium, które gdzieś tam z tyłu za nami jest, Marie Lu, Legenda i tak dalej.
No nic nowego, nic cię nie zaskoczyło po prostu.
Więc tak, także cieszę się teraz, że już coraz więcej jest takich perełek i też najnowsza ich premiera, która się zbliża, też będzie bardzo interesująca, coś w stylu Z tej strony Sam, ale nie pamiętam tytułu, więc nie powiem. <laughs>
To teraz ty.
A nie bierzesz od razu trzech wszystkich z Moondrive'u?
Dobrze, mogę i wszystkie trzy.
No.
Kolejne to Lato złamanych zasad, czyli też taki romans, tylko już chyba mniej smutny.
Mhm. No tak, <laughs> w sumie tak. W zasadzie ja już czytałam tą książkę, nawet mam tutaj ze 3 znaczniki i to jest patronat Zuzy Książkomanki, więc mega gratulacje, bo książka jest super, także idealnie pod patronat. No i tak, mamy tutaj rodzinę, w której były dwie córki, no i wiadomo rodzice, i jedna z tych córek niestety w wypadku zmarła. No i rodzina przechodzi żałobę. Ostatnio w ogóle strasznie dużo czytam książek z żałobą. Praktycznie połowa książek, które w tym roku przeczytałam, to jest, że ktoś umarł. Jakiś rodzic,
Twój top motyw tego roku.
no powiedzmy, że tak. I zbliża się ślub kuzynki do tej rodziny i wszyscy jadą na taką jakby wyspę, na której co roku w wakacje się spotykali i tam Ma się odbyć taka gra w zabójcę, czyli mamy rozlosowane po każdym jakby członku rodziny losy, na których mamy jakby nazwiska kolejnych ludzi. Wiem, że to skomplikowane, ale jakby, to tak jak na Mikołajki, co nie? I musicie ustrzelić pistoletem na wodę tą osobę. I wtedy ona przegrywa, wy przechodzicie dalej, no i jest finał, wiadomo jak to wygląda. I ja chcę tylko pokazać, jakie piękne tutaj jest.
No, jest mega śliczne.
Pokazuję Wam tak, bo tu mam jakieś notatki i więc no, na początku, na pierwszej stronie. A tutaj mamy drzewo genealogiczne, ta była mapka.
Coś super, bo przy tej skomplikowaności łatwo się połapać.
I ja zawsze jak się pojawiały jakieś miejsca, to właśnie na tą mapkę sobie patrzyłam i też jak nie pamiętałam, kto jest kim, to sprawdzałam na tym drzewie genealogicznym i ono też w ogóle jest w książce tak jakby wydrukowane.
Ale bez obrazków to się nie liczy.
Co tak, ale właśnie chodzi o to, że tutaj było to zamysłem nawet, znaczy to nie jest inicjatywa wydawnictwa, że ono jest w ogóle zrobione, tylko faktycznie autorka o tym pomyślała, co jest mega, mega super i książka była bardzo dobra.
Mhm. I ostatnia już książka z kategorii Moondrive.
I z kategorii romanse.
Eksperyment, komedia romantyczna. Tytuł mówi sam za siebie.
Tak, czy tutaj mamy motyw? No nie ma w sumie takiej żałoby. Jest choroba matki, głównej bohaterki i książka jest romansem WLW, czyli właśnie między kobietami i też była bardzo dobra. Jakby no, ja nie mogę się utożsamiać z tymi romansami, więc zawsze ciężej mi jest oceniać, tak?
No, jest ci ciężej, tak.
Ale i tak była bardzo fajna.
A ja nie czytałem, więc się nie wypowiem.
No i tutaj w zasadzie tak szybko powiem, że jest motyw taki, że poznają się dwie dziewczyny, właśnie tutaj z okładki, ale nie będę kaleczyć imienia głównej bohaterki, bo jest mega trudne. I te dwie dziewczyny stwierdzają, że hej, nie wchodzimy w taki typowy związek, tylko zrobimy sobie tam chyba przez całe wakacje, czy przez ileś randki. I po prostu chodzą sobie na takie randki jak z filmów, bo jedna z nich właśnie jest fanką komedii romantycznych, no i tam się rozwija ta relacja.
Mega fajny.
Też myślę, że godna polecenia, szczególnie w sumie dla młodszych, chociaż tu chyba było 16+, ale nie jestem pewna. Coś tu chyba zapisywałam, że były też takie różne zwroty wulgarne i tak dalej, ale mimo wszystko było tego dosyć mało, więc myślę, że spokojnie można nawet dla takiego młodszego czytelnika. No dobrze, to zostając w romansach, a przechodząc do wydawnictwa Young, mamy tutaj kolejną książkę Lynn Painter, czyli Lepiej niż wczoraj, autorkę Lepiej niż w filmach, chyba Pan Zły Numer też napisała, także już kilka książek w Polsce się pojawiło. No i tutaj ma być motyw tak jakby przeżywania cały czas tego samego dnia. I mnie to bardzo kupuje, ja bardzo lubię takie motywy. Jedne z moich ulubionych.
I bardzo fajnie okładka to odwzorowuje. To ten jeden dzień.
Tak.
No, trzy warianty stłuczki samochodowej.
Mhm, dokładnie. I tam właśnie też jest oczywiście ten motyw. I jeszcze z wydawnictwa Young już przeczytana przeze mnie książka, czyli Domestic Fluff, a w zasadzie to powieść graficzna. I to jest tak jakby kontynuacja losów bohaterów książki Hard Comfort. Jak ja też tą książkę czytałam i w sumie to mi się podobało tak średnio, ale to dlatego też, że nie mogłam się tak bardzo wczuć, bo ja już pozapominałam tamtych bohaterów.
Mniej.
Hard Comfort czytałam już mega dawno temu.
Ze 3 lata chyba.
No, 2, 3 to myślę, że... Nie wiem, czy 3 lata, bo to chyba nie jest aż tak długo, ale 2 myślę, że tak.
Na spokojnie.
Więc było to dobrą książką. Myślę, że super będzie, żeby przeczytać od razu po
Hard Comfort.
Hard Comfort, tak po skończeniu tamtego. I też porusza ważne tematy. Tutaj akurat mamy główny temat, czyli ojciec rodziny rozwiódł się z matką, ma już nową żonę i zachodzi w ciążę ta żona. I dzieci, a szczególnie jedna córka, trochę nie wie, co ze sobą zrobić, jak ma na tą sytuację zareagować. I myślę, że jeśli znacie kogoś, kto jest w podobnej sytuacji, to będzie idealna książka. Nawet jak nie czytał tej poprzedniej, to bardzo ładnie tutaj wszystko wyjaśnia.
Czyli nie trzeba znać.
No myślę, że nie. Wiadomo, że lepiej by było, no nie? Ale samo podejście do tego tematu jest tak uniwersalne, że nawet jak nie znasz książki, to to może po prostu być dobrym wyborem, nie?
Mhm. No to też dobrze, że tak się nie zamyka na konkretnych odbiorców.
Tak. To prawda.
Dobra, teraz ja idę dość niekonwencjonalną książką, czyli Żuchwa Kaina.
Teraz ty.
I jest to kryminał dosyć nietypowy.
Mhm. On ma ile już? Prawie 100 lat?
Chyba tak, 34 rok.
36? 34?
I to polega na tym, że mamy tu wydrukowane strony w kolejności niepoprawnej i my musimy wcielić się w rolę detektywa i uszeregować te książki w odpowiedniej kolejności.
Tak, losowej. Strony, tak.
Tak, tak.
I też musimy wydedukować chyba 3 morderców bodajże, na początku chyba jest napisane.
I co z tego nam wyjdzie?
I tę książkę rozwiązały chyba 3 lub 2 osoby do tej pory. Wiadomo, że każdy z nas pewnie myśli, że on też rozwiąże, ale no nie oszukujmy się, że marne szanse i tak, są specjalne strony dedykowane.
O, jest w ogóle ten taki wniosek, powiedzmy.
Mhm. I też jeśli nie lubicie niszczyć książek, to na pewno nie jest to książka dla Was, bo trzeba wszystkie strony po prostu wyrwać.
Tak, to jest miejsce na notatki i jak tu się przyjrzymy, są nożyczki do wycięcia strony.
Mhm. Tak. Więc będzie bolało serce na pewno większość książkoholików, ale to było bardzo popularne za granicą. Może kojarzycie na przykład takie TikToki, gdzie są całe ściany po prostu obklejone kartkami, jakieś notatki. No to właśnie ta książka.
Ja uważam, że to jest super, bo to jest to, przez co możemy się wszyscy wcielić w Sherlocka Holmesa i być takim detektywem, o jakim każdy marzy.
Mhm. Ale to też jest Trochę jak Agatha Christie, to chyba też podobne lata mi się wydaje. Ona pierwsza wojna żyła, Agatha Christie?
No, wcześniej trochę.
Co? No ale jakby podobne, nie? Że to jest stary kryminał. I to też jest językiem takim podobno napisane, bo jeszcze jakby nie zabieraliśmy się za to z Kubą, który jest trudny. Też słyszałam, że są jakieś elementy poematu, że ktoś oddzielał poemat od jakby akcji, więc to na pewno nie będzie dla każdego. To nie jest taki kryminał, jak teraz wychodzą, co nie?
Znaczy, moim zdaniem to jest książka do zabawy. Po prostu. Że
No, nie wiem, czy tu się ludzie dobrze <laughs> bawią.
moim zdaniem, jak ktoś lubi zagadki, jakieś łamigłówki, to to będzie książka idealna. No ale trzeba się liczyć z tym, że to nie będzie tak, że pół godziny po robocie, tylko że to...
Tak, to wiele dni się spędza, nie? Na pewno godzin, dni myślę, że też.
Tak. No trzeba być na to przygotowanym, ale uważam, że to jest wręcz na plus dla tego niż na minus.
Mhm. No można naprawdę nad tą książką spędzić czas, bo tu nie chodzi o to tylko, żeby ją przeczytać. I to jest bardzo ciekawy koncept.
Tak.
Bo mało jest takich rzeczy.
Ja jestem wielkim fanem tego.
W ogóle nawet ci pasuje do koszulki. Jakby ten fioletowy był trochę jaśniejszy, no to idealny.
Też mam taką szczękę.
Na pewno. Zdecydowanie. Okej, no to teraz moja kolej. Ja pokażę książkę, która jest dla mnie wyjątkowa, ale nie ze względów, właściwie nie tylko ze względu na tekst, który się znajduje w środku, tylko na bardziej takie prywatne rzeczy. Mamy tutaj Wypożyczalnię skrzydeł i to jest książka, której autorką jest moja pani od biblioteki z gimnazjum, z którą się przyjaźniłam. Więc po prostu no, siedzi tutaj w moim serduchu, ona też bardzo rozwinęła u mnie to czytanie takie z podstawówkowego, jakichś takich książek, wiecie, nie wiem, baśni czy coś. To właśnie na przykład na jakiegoś Harry'ego Pottera, Igrzyska Śmierci i tak dalej. Ale też jest cały post o tej książce i o całej mojej takiej prywatnej stronie, który na Instagramie możecie znaleźć, także tam Was odsyłam, jeśli chcecie po prostu dowiedzieć się więcej i o historii mojego czytania trochę, i o historii mojego gimnazjum, w sensie mnie w gimnazjum i relacji właśnie z panią Iwonką. I też jakby jeszcze sekundę o książce, to to, że uważam, że jest bardzo dobrą książką na prezent dla małych dzieci, które dopiero się uczą czytać, i też dla dorosłych, którzy to czytanie pokochali, bo oni też znajdą tutaj swoją panią Iwonkę, która, no jakby, wiecie, to jest niesamowite, że książka o kobiecie w bibliotece, która wypożycza skrzydła, czyli właśnie tytułowa Wypożyczalnia skrzydeł, to jest książka o mojej bibliotece, w której ja się wychowywałam, spędziłam 3 lata swojego życia i ta pani bibliotekarka, która jest w tej książce, jest moją panią Iwonką, tą prawdziwą, i to jest mega niesamowite. Więc pewnie każdy z Was w swoim życiu ma taką panią Iwonkę, czy to był rodzic, czy może starszy brat, albo na przykład, nie wiem, nawet jakiś książkowy influencer, to no to jest super, super prezent na pewno. I pięknie jest zilustrowane, może nawet Wam pokażę jakąś wybraną ilustrację. Na przykład mamy taką, ale ta książka jest ogromna.
Mi się strasznie podoba to, że te ilustracje są takie do końca.
Jak coś, to pani Iwonka akurat ich nie robiła, tylko pani Matylda Konecka.
Tak wygląda taka piękna współpraca. No i ta książka jakby zawsze będzie w moim sercu, nawet pomijając treść, gdyby, nie wiem, była nawet z samymi obrazkami, to i tak byłaby dla mnie ważna, więc no, tak tylko wspominam.
Dobra, to teraz dalej te.
Tak?
Tam już zostało mało książek.
Dobrze, niech będzie. No to do mnie w takim razie będą jeszcze dwie i pójdziemy sobie do wydawnictwa Must Read slash Media Rodzina i zaczniemy sobie może od Must Readu. Mamy tutaj książkę, którą już przeczytałam i jest to Wszystko, czym nigdy nie byliśmy. To jest romans, czy mogę powiedzieć, że romans, czy... No chyba tak, bo jednak jest tutaj dużo spicy scen, nie ukrywajmy. I ta książka jest genialna. Oczywiście znowu mamy motyw straty i żałoby, tak.
I żałoby.
I to też jest na pierwszym planie, tak, jeszcze będzie jeden co najmniej.
Już drugi dzisiaj.
I tutaj bardzo mi się podoba, jak ta relacja jest rozwinięta, tych bohaterów, jak to się wszystko buduje, jak ta żałoba też wpływa na zachowanie ludzi. I też i w tej książce, i w tej, czyli tych dwóch, w których było o żałobie, do tej żałoby jest bardzo dobre podejście ze strony autorek, bo ona nie jest traktowana jak coś, co niszczy człowieka, tylko właśnie jak taka emocja, z której trzeba wyjść i że trzeba ruszyć dalej, bo nie da się funkcjonować po prostu egzystując tylko. I jedna i druga książka już też zaczynają się w takim momencie, że ta żałoba przestaje być tym największym smutkiem i jakby czarną dziurą, czarnym miejscem w życiu, tylko już pojawia się ten promień słońca. I jakby ja na przykład osobiście nigdy w życiu nie przeżyłam żałoby, bo nikt z mojej rodziny nie umarł do tej pory, więc ja też nie mogę się tak
Wczuć.
wczuć właśnie w tą książkę. Ty na pewno możesz bardziej, bo na przykład u ciebie no, niestety babcia, ale ja wiem, że dzięki takim książkom trochę jestem przygotowana na to, jak to wszystko może wyglądać. No i mamy tutaj właśnie bardzo ładny romans. To jest chyba top drugi romans w roku przeczytany przeze mnie, więc jest wysoko i nie mogę się doczekać drugiej części, która będzie we wrześniu. Naprawdę, skończyło się w takim momencie, że No i tutaj jeszcze, jeśli kogoś interesuje, to mamy w zasadzie taki motyw Grumpy i Sunshine, tylko nieco z twistem takim, że tak powiem. I jest dziewczyna, która jest zauroczona w przyjacielu swojego brata. Więc ja na przykład lubię taki motyw i bardzo mi pasowało.
I co jeszcze?
Jeszcze ty tak.
Druga książka z Mastridu slash Media Rodzina, a w zasadzie to jeszcze głębiej kopiemy, czyli ten imprint Gorzka Czekolada, czyli te książki 18+. I mamy tutaj Delilah Green, ma to gdzieś, może, ale mi się zaplątał język. I tutaj też mamy romans WLW, jeszcze przede mną jest, ale jestem mega zajarana nim, bo tak ludzie go zachwalali, że no nie mogłam przejść obojętnie obok tego. I znowu Ci pasuje.
Dziękuję.
Dobra, no to dawaj, twoje.
Ja teraz hop siupnę trzy książki na raz, które dostaliśmy od naszej kochanej koleżanki, za które bardzo dziękujemy.
No. Tak.
I są to jest trylogia, nie, to jest
Nie, to jest seria, a dostaliśmy 3 tomy.
dokładnie, są podane teraz w losowej kolejności. Inne anioły, Zdrada, Zazdrość.
I to jest seria, która jest już dosyć stara. O, tutaj jest napisane, który tom.
O, w dobrej kolejności to my przeczytałem.
O, widzicie, docencie to. I ja Wam przeczytam wyjątkowo ten kawałek opisu z tyłu, bo on bardzo fajnie oddaje klimat tego. Bo po okładkach podejrzewam, że większość z Was by na to nie zwróciła uwagi. Ja szczerze pewnie też.
No bo to są okładki 2010 rok.
Tak, więc mamy tutaj. 16-letnia córka łowcy demonów w walce z istotami nie z tego świata we współczesnym mieście zamieszkanym przez ludzi i potwory. Czyli trochę Dora Wilk, trochę Harry Dresden, nie? To taki vibe. Także może być super, naprawdę.
Myślę, że tobie się spodoba.
Na pewno jest na TBR-ze.
Tak.
Zdecydowanie, bo mój vibe naprawdę. No to ja kontynuuję moją serię z żałobą <laughs> i mamy tutaj drugi tom Zrodzonych z legendy, czyli Naznaczona krwią. Ogromna cegła. Ona ogólnie ma chyba 600 stron, czy 640, ale ma tak małą czcionkę, maluteńki druk, że gdyby była wydana normalnie, nie na takim cienkim papierze i nie z taką czcionką i z tak małą ilością światła na stronie, to pewnie by miała z 900 stron, ale to było no jakby kontynuacja, więc nie mogę Wam za wiele opowiedzieć, ale no powiem tyle, że była to bardzo dobra książka i mamy tutaj motyw legend arturiańskich przeniesionych do takiego prawdziwego życia, trochę urban fantasy, no.
Pokaźna książka. Współczesnego.
Bardzo dobra. Ale pierwszy tom lepszy. <laughs>
Dobrze, moja ostatnia książka jest to Kamogawa Tropiciel Smaków z wydawnictwa Relacja.
Mhm.
I jest to książka bardzo nietypowa, interesująca. Ja już jestem po lekturze i powiem wam tak, to jest książka, która jest połączeniem takiej typowej literatury japońskiej z Sherlockiem Holmesem.
No tak.
Tego się nie spodziewałam. Ja wiedziałam, że to są jakby detektywi jacyś, ale aż tak?
Tropiciele.
Okej, ale to coś było, że... No nie wiem, nieważne.
Tak, generalnie zamysł jest taki, że ojciec z córką prowadzą restaurację, znaczy bardziej ten ojciec jest kucharzem, a córka na zapleczu ma gabinet detektywistyczny.
Mhm. Ale fajnie.
I idziesz i mówisz: dzień dobry, proszę mi zrobić makaron z serem taki, jaki robiła moja mama 15 lat temu. I ona tam zadaje pytania jakieś konkretne i no to do zobaczenia za 2 tygodnie.
Ej, super!
I się dzieje.
I oni wyszukują po prostu i te przepisy pewnie, tak? I jak to zrobić, żeby ten smak odwzorować.
Tak. Tak, tak. Minusem na pewno jest to, że jest bardzo powtarzalna, że jednak czuć bardzo schemat tych opowiadań.
Ale w japońskich też tak jest. Na przykład fotograf albo kawiarnia ta
Tak, tak, ale tam każde opowiadanie miało coś innowację, a tu jest jawnie widoczny schemat.
innego. Mhm, okej. Okej.
I można, no ktoś może się od tego odbić.
A to też jest pierwszy tom z iluś tam, z tego co ja kojarzę.
Tak, więc ja myślę, że dalej to już trochę pójdzie lepiej, więc czekam.
Zobaczymy jak. <laughs>
Bo jak będzie to samo, no to trochę będę zawiedziony.
No, to prawda. No to co? U mnie ostatnią książką jest w sumie romans też, czyli Jak wykiwać Hollywood. I ja na początku, jak zobaczyłam zapowiedź, to stwierdziłam, że w sumie jest fajny i ciekawy, ale jakby ja nie przepadam za motywem Hollywood. Znaczy, może nie, że nie przepadam, ale to nie jest mój pierwszy wybór raczej. Tak jak na przykład miałam do wyboru Daisy Jones i Evelyn Hugo, no to wzięłam Evelyn, bo jeszcze mniej muzyka mnie interesuje. Ale jak przeczytałam opis i jak zobaczyłam memy, które Paulina stworzyła na właśnie wydawnictwa profilu i recenzje też, to kurde, stwierdziłam, że muszę to przeczytać koniecznie. I tutaj widzę, że książka jest 18+, także miejcie na uwadze jak coś. Ja powiem swoją opinię na pewno o niej, jak ją przeczytam już, a to też będzie w niedługim czasie.
Więc stay tuned.
Tak. No i co? Dziękujemy Wam w takim razie za obejrzenie tego book haulu, trochę połączonego nawet bym powiedziała z recenzjami, bo większość książek czytaliśmy, więc trochę się rozgadaliśmy. Ale co, no mamy nadzieję, że Wam się podobało i zobaczymy, czy następne book haule też będą takie obfite, bo to jest jeszcze zdecydowanie nie przesądzone. No więc dziękujemy i do zobaczenia w następnym filmie.
Cześć!
Cześć!